Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb i zapraszam do czytania na miłość na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy, kochani, ogólną energię dla Was, zarówno dla singli, jak i dla osób, które są w związkach, które spotykają się z kimś od jakiegoś czasu. Zobaczymy, co też dobrego do Was idzie, jeśli chodzi o energię właśnie uczuć, miłości, spełnienia, jeśli chodzi o, o właśnie e, sprawy sercowe. Także, kochani, oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, więc nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, wówczas zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonam czytanie z odpowiedziami na Wasze pytania, czytanie partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne, jakie tylko będziecie mieli ochotę. No i zobaczymy u Was energię, jak to wygląda, tak, w Waszym przypadku, bo wiadomo, że czytania prywatne to już jest inaczej niż takie ogólne, tak? Ogólne to nie musi koniecznie z każdym z Was tutaj rezonować. Was jest dużo na kanale, każdy ma inną sytuację życiową, a tak wyślecie mi datę urodzenia i wszystko sprawdzimy, kochani, jak to tam u Was się zadziewa. No i jeśli macie ochotę, wykonuję rytuały miłosne, finansowe, rytuały na obfitość, oczyszczam czakry i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie, także zajrzyjcie sobie do działu karty społeczność na moim kanale. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto przeczytać wszystko dokładnie, dopasować odpowiedni kamień dla siebie, żeby Was chronił jak osobisty amulet. Dla Was, rybki, przede wszystkim polecam ametyst, kwarc różowy i kamień księżycowy, tak? No i ewentualnie turkus. Dobrze, moje drogie rybki, sprawdźmy najpierw singli, osoby, które z nikim się jeszcze nie spotykają, nikogo nie poznały. Chyba że macie kogoś tam na oku, zobaczymy, co nam karty tutaj pokażą. Rybki single. Hmm, król buław, no. Ognista energia tutaj się zbliża w waszym kierunku. Być może bliźniaczy płomień. Mhm. Chociaż wy już nie do końca wierzycie w miłość, nie do końca wierzycie w uczucie. Niektóre rybki, które są singlami, widzę, że gdzieś rozpamiętują przeszłość, jeszcze żyjecie mocno tą przeszłością. Osobą, która odeszła, która była jakiś czas w waszym życiu, ale z jakichś względów no, doszło do rozpadu tej relacji. Być może ktoś zniknął, być może przestał się odzywać, być może stosuje ghosting i wy po prostu mm, zastanawiacie się, co z tą relacją zrobić. Czy czekać, czy odpuścić, ale widzę dużo rybek, które się uwalnia. Pamiętajcie, że teraz właśnie mamy nowy rok numerologiczny, wchodzimy do nowiu w Pannie, zamykamy całkowicie przeszłość, otwieramy się na coś zupełnie nowego.
I teraz, kochani, tak, tutaj może się pojawić osoba, która będzie waszym bliźniaczym płomieniem. Nagle, niespodziewanie, jak grom z jasnego nieba. Ktoś wam odgórnie przeznaczony. Jeżeli wcześniej rozmawialiście z górą, manifestowaliście, tak, i bardzo pragnęliście przyciągnąć odpowiednią dla was osobę, teraz ta osoba może się pojawić. To może być rak, bo tu jest energia raka, tu jest energia lwa i strzelca. Takie osoby mogą się pojawić w waszym otoczeniu, bądź już się pojawiły, ale no, może ta relacja się po prostu wolno rozwija, tak, jeszcze. Na dzień dzisiejszy nie wiadomo, jak to będzie wyglądało w przyszłości. No wiadomo, jak coś jest świeże, no to też nie możemy z góry zakładać, że to będzie na zawsze, tak? Niczego nie mamy w życiu tak naprawdę na zawsze. I po prostu każda osoba też pojawia się w jakimś celu. Mamy wyciągnąć lekcje, tak? Niektórzy są naszym lustrem. Ale myślę, rybki, że jeżeli tutaj się otworzycie i przestaniecie tak czekać, rozpamiętywać, ta osoba się pojawi. Oczywiście przypominam, że nie wolno niczego na siłę, tak? Czyli ja już muszę mieć tego partnera, ja już muszę mieć dzieci, ja już muszę mieć rodzinę. Nie, kochani, bo wtedy to oddalacie w czasie, a najgorsze z możliwych to przyciągacie toksyków. I powielacie jakieś schematy z przeszłości, tak? Jedna, jeden związek za drugim nieudany, ktoś jest toksyczny, ktoś jest narcyzem, jedna osoba wykorzystuje energię drugiej, jest niezgodność narządów, ktoś ma serce na dłoni, ktoś ma w tyłku, wiecie jak to wygląda, także nic na siłę. Ta osoba się pojawi. Manifestujcie, przyciągajcie, wykonujcie takie właśnie rytuały miłosne. Ja też zapraszam do mnie. Palimy świece w intencji właśnie przyciągnięcia bratniej duszy, także kochani, tutaj też trzeba rozmawiać z górą, trzeba prosić o wsparcie. Teraz podczas nowiu w Pannie będę też taki rytuał wykonywała, więc zapraszam. I tu, kochani, może się ktoś faktycznie pojawić, z kim będzie równowaga w dawaniu i braniu, bo na tej karcie mamy dwa lwy, które się sobą opiekują. Także jeżeli się na tą miłość otworzycie, to macie szansę stworzyć piękny, stabilny związek, który będzie funkcjonował przez lata. Moje drogie rybki, nie wolno Wam się absolutnie zamykać, tak? Cesarzowa Wisielec. Niektóre z Was mogą wejść w ten związek bardzo szybko. Tu będzie ciąża i tu będzie stworzenie rodziny, kochani. Wy jesteście rybki pewne siebie. Ja widzę, że pozamykałyście przeszłość, że tak jakby są tutaj też osoby, do których trafiłam, czekały jakiś czas na kogoś z przeszłości, tak? Ale wy już odpuściliście tę osobę. I tu, dlatego, że odpuściliście, pojawia się osoba z przeznaczenia. Bo nie trzymacie się kurczowo czegoś, co nie miało racji bytu, tak? Czasem widzimy kogoś przez różowe okulary, wydaje nam się, że to jest nasza bratnia dusza, że my teraz stworzymy związek, tak?
I czekamy, czekamy, cały czas chcemy przyciągnąć tę osobę, bo nam ktoś tam naobiecywał, że z nami będzie, że zostawi żonę, męża. Kochani, jak komuś zależy, to jest, tak? Odzywa się, pisze, spotyka, dba, a nie znika. Także to też jest taki główny przekaz dla Was, żeby nie czekać, ta osoba się tu pojawi, kochani, tylko wystarczy odpuścić przeszłość i czekanie na kogoś, kto nie był e, wart Waszej osoby. Czas dawania, nie brania. No więc właśnie, kochane rybki, bo Wy często dajecie, mm, nie oczekujecie niczego w zamian, ale właśnie w związku powinna być równowaga w dawaniu i braniu. To jest właśnie najważniejsze tutaj, także pojawi się ta osoba i to lada moment, bo tu jest bardzo szybkie działanie, szybka energia, tylko musicie się na to, kochane rybki, otworzyć. No i zobaczmy teraz osoby, które są w związkach, spotykają z kimś od jakiegoś czasu, nie wiecie, dokąd ta relacja prowadzi. Rybki moje kochane, moje kochane rybki. Mhm. Moje rybki to jest relacja z przeznaczenia, tu mamy sprawiedliwość, tutaj mamy czwórkę buław, księżniczkę pentakli, to prowadzi do stałego związku. Z kimś się spotykacie, to jest stabilna relacja. To jest osoba, która jest Wam wysłana z przeznaczenia odgórnie, tak? Być może wcześniej manifestowaliście. Jeżeli teraz od jakiegoś czasu z kimś się spotykacie, to dzięki temu, że zamknęliście przeszłość. To, co Wam nie służyło, te wszystkie relacje trudne odeszły do przeszłości, tak? Osoby, które przestały czekać, które długo manifestowały tę właśnie jedyną wspaniałą osobę, tutaj ta osoba się pojawia. Być może już się pojawiła, bo to jest dla osób w relacjach, w związkach. I ja tu widzę, że to jest relacja z przeznaczenia, to może być wasz Twin Flames, bliźniaczy płomień. To może być ktoś, kto również jest poturbowany przez życie, przez związki. Oboje tak jakby jesteście poranieni, ale czujecie, że wasze spotkanie nie było przypadkowe. Tutaj mogły być znaki, tutaj mogły być drogowskazy. Możecie mieć wrażenie, jakbyście się znali całe życie, tak? Jakbyście już po prostu byli związkiem z poprzedniego wcielenia i tak jest. Bo tutaj, kochani, sprawiedliwość często pokazuje właśnie relacje karmiczne z poprzedniego wcielenia, wasze manifestacje i ta osoba pojawia się w nagrodę za wszystkie przepracowane lekcje w przeszłości. To jest, kochani, naprawdę wasza osoba, którą manifestowaliście, którą przyciągaliście. Ta osoba się pojawiła w jakimś konkretnym celu, ale tu, kochani, wow, nowy początek, tu jest dużo radości, wy możecie ze sobą szybko zamieszkać, wy możecie mieć dziecko, dzieci, tak? To prowadzi do stałego związku, jakiś ślub tutaj nawet w tle jest pokazany. Z tą osobą możecie, kochani, faktycznie się zakotwiczyć.
Tej osobie będzie na Was bardzo mocno zależało, tak samo jak Wam na tej osobie i tu jest zachowana równowaga w dawaniu i braniu. Tu są energie bardzo mocno uziemiające. To jest miłość z przeznaczenia, kochane rybki. To już jest ten czas. We wrześniu zaczęliśmy nowy rok numerologiczny, teraz znów w Pannie też otwiera nam nowe możliwości, nowe sytuacje. No i dzięki temu, że właśnie rybki pozamykałyście przeszłość, nie czekacie, nie tkwicie w takich energiach żalu do kogoś tak, że się nie udało, tylko po prostu podziękowałyście za tą lekcję, odpuściłyście. Tutaj pojawia się nowa osoba, tu jest, kochani, dużo radości. Ta osoba może mieć dzieci tak samo jak wy, ale ja widzę, że jesteście szczęśliwi z tą osobą. Jak się spotykacie, to macie wrażenie, jakbyście po prostu przyciągali się, jakby to była jedna dusza w dwóch ciałach, tak? Jak się przytulacie, jakby ta energia po prostu była taka, no, pełna. Jak jesteście gdzieś daleko od siebie, to wasza dusza się wyrywa w kierunku tej osoby. I oboje to czujecie. I to jest faktycznie związek, który pokazuje mi się szczęśliwy i długotrwały. Czyli po prostu możecie faktycznie z tą osobą stworzyć relację na długie lata. Cieszcie się tą relacją, kochane rybki, bo ta osoba pojawiła się nie bez powodu. Tu mamy rybę, raka i skorpiona, mamy też pannę i koziorożca oraz wagę. Nie pozwól, by duma stanęła ci na drodze. I też nie kontrolujcie, kochani. Odpuśćcie kontrolowanie, tak? Nie myślcie za dużo. Jeżeli ktoś się pojawił, to tak miało być. E, pozwólcie górze e, prowadzić się po prostu. To jest ktoś odgórnie Wam pisany. Ta osoba się pojawiła dlatego, że już odpuściliście przeszłość i ta osoba była przez Was długo manifestowana. Pragnęliście takiej pięknej miłości, pragnęliście osoby, która będzie Waszym wsparciem i Wy będziecie wsparciem dla tej osoby. I ta osoba się właśnie pojawiła w Waszym życiu, w niedalekiej przeszłości. I teraz możecie tworzyć naprawdę piękny związek, kochani. Zaufajcie, dajcie się prowadzić i uwierzcie, że to jest naprawdę to. Ja tu widzę przepiękne energie rybki. Przed Wami naprawdę wspaniała jesień. Wy możecie tutaj doczekać się pierścionka zaręczynowego, jeżeli jesteście kobietami. Jeżeli mężczyznami, to możecie się oświadczyć. Tu będzie rozmowa o wspólnym zamieszkaniu, o tym, żeby mieć dziecko, żeby mieć rodzinę. Być może będziecie właśnie szukać jakiegoś domu, mieszkania, żeby razem zamieszkać. Bardzo fajne, uziemiające energie. I takiej miłości Wam życzę, kochane rybki, tej jesieni. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały miłosne, rytuały finansowe, na odblokowanie wszystkich czakr, bo zaczęliśmy nowy rok numerologiczny. Warto zdjąć wszelkie blokady i oczyścić się z przeszłości, oczyścić się z tych wszystkich podczepów, żeby ruszyć do przodu. Także rybeńki, wszystkiego dobrego, ściskam Was mocno, pozdrawiam.